Farbujemy włosy. Słuchajcie, czy to, co właśnie teraz zrobię, jest mądre? Nie mam pojęcia. Ale potrzebuję zmian. Potrzebuję zmian, żeby zakończyć ten okres lękowy i po prostu wyjść z tego. Nie wiem, potrzebuję zmian, słuchajcie. Okej? A więc, ponieważ jeszcze nie wiem do końca, jaki kolor chcę, to przetestujemy najpierw te takie maski farbujące. Nigdy w życiu ich nie używałam. Nigdy. Napiszcie w komentarzu, czy wy je używaliście. Ta podobno jest trwalsza, ta nie. Dlatego zaczniemy dzisiaj od niej. Umyłam włosy, mam przygotowane takie rękawiczki oraz szczepeczek. I mamy nałożyć ją równomiernie. Niszczyć wszystkiego, co mam tutaj. Łącznie z moją muffinkową koszulką. Ania, dasz radę. Może dla kogoś to jest takie...
O, przecież to nie jest na trwałe.
Dla mnie farbowanie włosów samemu to jest coś, czego stwierdziłam, że nigdy nie zrobię, a dzisiaj poniekąd robię. Okej. Przez chyba 5 lat w życiu farbowałam włosy na blond, ale to u fryzjera. O, nie wygląda jak burgund. Chciałam taki bardziej... Kurczę, to będzie ten kolor. No, trudno, już za późno. Jak coś, to może się zmyje. Boże, to będzie porażka. Idę to zrobić nad wanną. Wyglądam, jakbym miała kubkę na głowie. Pięknie. Chyba już wszystko domyłam. To ubrudziłam. Czoło trochę też. Burgundowy to jest taki ciemniejszy kolor, a to wygląda jak taki rudy. Wiecie, życie polega na wiecznych złych decyzjach i jeśli ich nie robimy, to się niczego nie uczymy, tak? To może na kolejny raz. Ja jeszcze przy okazji, skoro czekam tutaj dłużej, bo chcę lepszy efekt, czyli 20 minut, użyjemy sobie zestawu, którego kupiłam w Primarku. Jest z cinnamon rollem. Może jest za wcześnie. Jest to peeling do ust i balsam. Słodziutkie. Delikatnie pachnie. A, bo my dzisiaj jeszcze przebijamy ucho, nie wspomniałam. Cierpliwość. 10. raz.
Dzień dobry, cześć. Pieszczoszka.
Minął czas, zmywamy. No to słuchajcie, widzimy się, jak wysuszę włoski. No powiem tak, kolor się trochę zmienił po wysuszeniu i faktycznie jest taki bardziej burgundowy. Widać go tylko pod światło, ale w sumie na tym na razie mi zależało. Chcę zobaczyć, jak się będę z tym czuła. Jeśli też chcecie mieć kolorowe włosy, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Jeśli mam spróbować następnym razem tamtą drugą. I jeśli macie jakieś porady, to napiszcie w komentarzu, a my lecimy się umalować. Słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, czym ja sobie zasłużyłam, ale Flower Knows wysłał mi znowu paczuszkę i zobaczcie, jest to kolekcja Strawberry Cupid i jest przepiękna. Ja sobie tutaj położyłam moje piękne misie, które zrobiłam. Macie tutorial na innym z filmików. A paletka zaraz wam wszystko pokażę, bo trzeba się umalować. Włożyłam już soczewki, ponieważ szykujemy się na 10. kolczyk. 10. Tu mam dwa, tu mam Więc idziemy zrobić 10.
7.
Zacznijmy od tej cudnej paletki.
Zerknijcie, jak ona jest boska.
Róże, róże, róże. No kocham. Ja nigdy nie stresuję się momentem przykucia, tylko bardziej zawsze martwi mnie gojenie, bo mi się bardzo słabo goją takie rzeczy. Teraz w załamaniu ten. Natomiast bardzo potrzebuję zmian. Prawda, później się chcę ubrać troszkę ciemniej, ale
będzie różowy makijaż. A co?
Nie wiem, jak oni to robią, ale te błyski to po prostu są nie do zastąpienia.
Ty tutaj biorę.
To lusterko jest po prostu przepiękne. Zakochałam się. I to nie w odbiciu, <laughs> żeby nie było. Jestem osobą, do której uważam tatuaże na przykład nie pasują. Bardzo lubię tatuaże na kimś, ale jak mam pomyśleć, że sama mam sobie zrobić, to nie, za szybko mi się wszystko nudzi. Ja totalnie kocham u siebie piercing. Nawet zastanawiam się nad nosem, ale to na razie zastanawiam.
Przykleję sobie teraz kilka takich gwiazdeczek.
Wydaje mi się, że done. Podoba mi się, jak to wygląda. A wam?
Tu mamy. To będą chyba takie perfumy w kremie. Sztos.
I do tego breloczek, żeby sobie zawiesić.
Dziękuję za paczuszkę. Pięknie pachną.
Przybieram się. A moja kicia cały czas obok mnie sobie leżała.
That's my final look for today. Tak się przebrałam. Wydaje mi się, że będzie okej. Jest trochę ciepło, ale to jest przewiewne, więc dam radę. Związałam sobie włoski, żeby nie przeszkadzały w przekuciu. Serio, jak wiązałam, to widać ten kolorek. W zależności oczywiście od światła, ale się cieszę, na pewno na słońcu jeszcze bardziej.
Fajna sprawa, tylko oczywiście skóra jest cała pofarbowana, no ale
Trudno. Pakuję torebkę, przypinam oczywiście mojego labubu. Ogólnie na przekucie ucha zostałam zaproszona znowu do królowej piercingowej, gdzie bardzo lubię chodzić, bo tam przebijałam moje wcześniejsze kolczyki.
Na...
Także się mega cieszę, ale też się stresuję, bo tam będziemy coś nagrywać. Zobaczycie to na pewno u nich na profilu.
No a co? Ja się zbieram.
Tak wam jeszcze powiem, bo to jest śmieszne i smutne jednocześnie, bo właśnie zakładam buty i normalny człowiek w tym momencie stresowałby się tym, że idzie przekuć ucho. A ja przekucia się w ogóle nie boję. Ja się boję wyjść z domu. Dobra, zamawiamy Ubera. Jak już tam będę, to już będę spokojniejsza. Świeci pełne słońce, ja już prawie jestem dzielna. Teraz tylko dosłownie wejść tam, przekuć i droga powrotna. Ja chyba w ogóle wam nie wspominałam, co takiego robię. Robię root? Kurczę, nie pamiętam, jak to się nazywało.
To będzie tutaj jakby w chrząstce. A przy okazji sobie skontroluję moje wcześniejsze przekucia.
Dobra, jesteśmy i wchodzimy. Wypełniam sobie szybko kartę. I ją właśnie zwaliłam.
Super. Jestem po przekuciu, zobaczcie sobie tutaj, tak się to prezentuje. Ależ to mega mi się podoba i mam taką końcóweczkę bardzo błyszczącą.
Wyszłam, jestem po, zaraz zamawiam sobie Uberka. I w ogóle to jest śmieszne, pani była zdziwiona, że ja ogólnie tak dobrze znoszę ten ból przekucia i jakoś tak mi to w ogóle nie sprawia problemu. Ale chyba dlatego, że przez wiele lat nie mogłam przebijać uszu, dlatego musiałam przekonywać moją mamę, więc teraz jakby moje ciało przekonuje samą siebie, że jestem dzielna i mnie to nie boli. A wyjść z domu się boję. Jaka w tym logika?
Nie wiem. Tak sobie właśnie patrzę z lusterkiem, o wiele łatwiej mi wtedy zobaczyć, ale mi się to podoba. No sztosik. Dobra, zjemy coś na szybko i bierzemy się za kolejną fajną rzecz.
Bo ta panienka to chyba czeka już na obiadek, prawda? Tak? Obiadek, ostrzymy pazurki? Całuska wam dała, widzowie. Ostrzymy pazurki! Pupę wypina.
No już jakiś czas minął, zdążyłam jeszcze z Kitkiem nagrać Roblox Dress to Impress. Kupiłam jakiś czas temu, ale jeszcze tego nie odpakowywałam. W sklepie Lokach, który bardzo, bardzo lubię w ogóle. Tam są różne, różne rzeczy związane z biżuterią i nie tylko. Kupiłam nową biżuterię i zobaczmy, jak będzie wyglądać. Omg, piękny ten wisiorek będzie mi pasował do tych kolczyków. Ej, serio, do tych kolczyków będzie mi pasował. Ja ich nie kupowałam w tym samym miejscu. Od razu go przymierzmy, bo mi się strasznie podoba. Odkąd tylko w sumie wyjechałam na studia, zaczęłam tam kupować. Wiem, że ten sklep jest w różnych miastach. Ej, ale... Ej, ładnie, super. Mam matching z uszami. Do tego jeszcze mam takie kolczyki. Oczywiście już sobie hennę zerwałam ze stresu, wracając, no ale nieważne. Powiedziałam hennę, chciałam powiedzieć hybrydę. Z palcy, nieważne. Taki wisiorek dla kitka wąsaczy. Bransoletkę na stopę, ale ja chcę ją sobie przerobić na nadgarstek. Zmniejszę. No i tyle, ale z wisiorka chyba najbardziej się cieszę.
A i się nie pochwaliłam, dostałam naklejkę dzielnego pacjenta. Zamówiłam ostatnio coś takiego i słuchajcie, tutaj podobno
Po czesaniu kotka wkłada się właśnie tą sierść, która została na szczotce, jako po prostu taka pamiątka i taki breloczek z sierści Pipi, więc będę miała Pipi jako breloczek. Nie wiem, czy to się od dołu tutaj kłada, ciężko mi powiedzieć, ale na pewno tego dzisiaj spróbujemy. A mało tego, widziałam na Instagramie taką rolkę, gdzie pokazywali, jak zrobić do it yourself z gliny takie duszki, a skoro ja już jestem totalnie w klimacie Halloween, to patrzcie, co mam. Astry taką glinę, teoretycznie, która sama schnie, mam nadzieję. I spróbujmy według tego tutorialu zrobić te duszki. Zobaczymy, jak mi wyjdą.
A moja kicia sobie tu odpoczywa, moja słodzinka. Tak się wczoraj ze mną wybiegała w nocy, że jej się należy.
Okej, wzięłam sobie taki kieliszek i znalazłam w sumie dwa takie tutoriale na to. Mam piłeczkę Pipi, weźmiemy ją, zakryjemy folią aluminiową. I może dzięki temu ona stąd nie wyleci. Teraz to przykrywam folią spożywczą. Ale się cieszę, Boże, jeśli to wyjdzie, to ja robię tak znajomym. No właśnie Halloween. To jest takie fajne zajęcie już w sumie właśnie na jesienne wieczorki, a dla mnie już co z tego, że jest ukrop. Dla mnie już sezon jesieniary się zaczął. To mamy zrobione. Rozpakujemy to. Wypadałoby, żebym dzisiaj zrobiła nowe paznokcie, ale jutro czeka mnie wielkie sprzątanie mieszkania, więc Ciekawe, na ile to starczy gliny, na ile duszków, o ile
następnym razem.
W ogóle wyjdzie jakikolwiek.
Rozrabiam ją w ręce. Jak byłam mała, chodziłam na zajęcia ceramiki w MDK-u. Bardzo to lubiłam. Zawsze na konkursy się fest robiło tych rzeczy. Formuję kuleczkę i teoretycznie ją po prostu rozwałkowuję. Nie wiem, czy na taką grubość? No, zobaczymy. Oj, nie wiem, czy nie za mało. Za mało. I to zawijamy. Wiecie, to się wydawało takie proste, ale ja zawsze się boję. To jest tylko takie wrażenie. Ale może. Dzień dobry, chce pani mój wałek? Panienka kucharka? W sumie jakoś to wyszło. No i co ja mam na tym zostawić? Muszę znaleźć piłeczki Pipi, to może zrobię więcej. Dobra, oczy. No i wygląda tak. Można do niego dorobić różne ozdoby. Ja na razie tego zostawię w ten sposób, tylko nie wiem, czy ja mogę z tego zdjąć.
No dobra, starczyło na te cztery, zobaczcie. To jestem ja i Pipi, która leży tam i cały czas mi towarzyszyła boską kardeczką. Tu są dwa takie zwykłe, na których może nakleję faktycznie te serwetki, a to jest czarodziej.
Ej, już coraz bardziej widzę ten kolorek na włosach. Taka lekka poświata, ale mi się podoba.
Dobra, teraz pora na Peeling Nation i na wieczorek porobimy sobie coś fajnego, kreatywnego. Jeszcze zobaczę co.
Poczesałam trochę Pipi. No, tych kłaczków jak zwykle trochę jest, ale wygląda ma takie śmieszne, bo są zakończone ciemną końcówką. Mega cute. Ja myślałam, że to się tak, wiecie, otwiera i tam wsadza, a to niby przez tą dziurkę. I teraz wytłumaczcie mi, jak ja to mam zrobić.
Moja gwiazda się piłeczką bawi. Piłeczka z Openera.
Tak. Cześć widzowie.
Czy ty się bawisz statywem, Pipi? Tak? Smaczny ten statyw, co nie? Smaczny czy nie? Czy ty polujesz na mój <laughs> statyw? Kocie?
No i Dan. I szczerze nie spodziewałam się, że to wyjdzie takie fajne. Strasznie mi się to podoba.
Ej, no sztosik.
Zastanawiam się, co sobie możemy dzisiaj obejrzeć. Może Ever After High?
O matko, muszę umyć to lustro. Wybaczcie.
Nalałam sobie soczku pomidorowego i oglądam pierwszy raz serial Gilmore Girls. I szczerze, póki co Jestem na tak. I faktycznie przyznaję rację, jest w takim jesiennym klimacie. Dzisiaj pompuś jako moja ochronna spinka, żeby nie spać na tym boku. No i dobra, mykam spać. Był cudny dzień, cieszę się ze wszystkiego. Muszę tutaj troszeczkę zacząć pokombinować. No nic, widzimy się na tym filmiku. Całuski!